Że jednak modlitwa pomoże. Moi kochani, droga mamo, kiedy stajemy dzisiaj przy ołtarzu Pana Jezusa, to chcemy, aby ten smutek może niekoniecznie od razu zamienił się w radość, ale rzeczywiście, aby stał się taką prawdziwą nadzieją. I po ludzku tą nadzieję mamy, bo gromadzi nas tutaj nie kto inny, ale żywy i prawdziwy Bóg. Jedyna i prawdziwa nadzieja dla każdego człowieka. I choć powiemy, smutno mi Boże, to właśnie ta nadzieja pokazuje nam zupełnie nowy wymiar życia. Tego życia, do którego Pan Bóg powołał świętej pamięci siostrę Małgorzatę. Z całą pewnością, jak usłyszeliśmy we wstępie, to życie było niezwykle bogate, oddane. Ale przede wszystkim w pierwszym stopniu to życie było ukształtowane w doświadczeniu życia rodzinnego, za co dzisiaj w imieniu całego Kościoła i Zgromadzenia Sióstr pragnę podziękować mamie. Bo to jest pierwszy etap drogi człowieka. Drogi, którą, moi kochani, posiadamy my wszyscy, a którą bardzo często